No siemanko, witam w kolejnym odcinku, yy, też animacja. Pojedziemy sobie do mojej babci moim luksusowym Mercedesem. Wsiadamy. Pojedziemy sobie, droga będzie y, aż do gór prowadziła. I odpalamy i jedziemy. Mm, jedziemy, jedziemy sobie i akurat deszcz pada i w korku stoję, to taka brzydka pogoda jest. No cześć babciu, niedługo będę, w korku teraz stoję.
Szczeka zupa Romana.
Szczeka? Już niedługo będziemy, tak nawigacja pokazuje. Jesteśmy, no to pójdę do babci tam i to zajmie jakieś pewnie dwie godziny, no to na razie. Dobra, no wracam. Puszczę sobie barkę. Jestem na autostradzie, sobie pośmigam trzysta dwanaście na godzinę. Hej.